No cześć, mam nadzieję, że majówka pozwoliła Wam wypocząć. Sezon w końcu komunijny się już zakończył, a szkoda, bo chciałbym Wam dzisiaj pokazać coś, co przyda się aspirującym filmowcom. Więc tak, do rzeczy. Dzisiaj będzie feiyutech S P G dwa, czyli trzyosiowy gimbal do smartfona. Stabilny obrazek to naprawdę ważna sprawa. Nikt przecież nie lubi patrzeć na te roztrzęsione filmy. Porównywanie obrazu nagrywanego z ręki do stabilizowanego mija się z celem. S P G dwa to jeden z gimbali przeznaczonych do pracy ze współczesnymi smartfonami. Jest on praktycznie w całości wykonany z aluminium i waży czterysta czterdzieści gramów. Całość przywędrowała do mnie w ciekawej styropianowej walizeczce, w której są wytłoczenia na wszystkie akcesoria. Fakt, że statyw, który umożliwia odstawienie stabilizatora, gdy z niego na przykład nie korzystamy, znajduje się w zestawie, niebywale mnie ucieszył. Tak niewielka, ale jakże praktyczna rzecz. Przyznam, że konstrukcja jest całkiem zaawansowana jak na stabilizator do telefonu. Posiada dwa standardowe mocowania statywowe. Ciekawostką jest też port mikrofonowy jack trzy i pół milimetra. Pozwala on na podłączenie słuchawek z mikrofonem lub samego mikrofonu ze złączem T R R S bezpośrednio do gimbala. Niestety albo ja robię coś nie tak, albo wbudowany wzmacniacz jest tak słabej jakości, że nie warto z niego korzystać. Ogólnie rzecz biorąc, feiyutech S P G dwa jest banalnie prosty w obsłudze. Wyważenie także nie sprawia żadnych problemów. Silniki są wystarczająco mocne, by prócz iPhone'a dźwignąć system filtrów szarych od Polar Pro bez przeciwwagi. Nieocenionym featurem jest tutaj OLEDowy wyświetlacz, który znacząco ułatwia użytkowanie S P G dwa. W połączeniu z pokrętłem sprawia, że manewrowanie po menu czy zmiana trybu pracy stabilizatora jest nie tyle intuicyjna, co zrozumiała. Gimbal ten oferuje również tryb portretowy. Robi to na dwa sposoby. Jeżeli planujemy dłuższe nagranie, to wystarczy po prostu obrócić głowicę, po czym zamontować i wyważyć smartfona. Jeżeli jednak planujecie zrobić tylko szybką wstawkę, to za pomocą prostej kombinacji klawiszy gimbal obróci telefon do pozycji pionowej. Niestety ten sposób ogranicza znacznie zakres ruchu głowicy. Jak widzicie, tryb portretowy też jest możliwy do wykonania. I jest on całkiem przydatny, zwłaszcza jeżeli wrzucacie swoje produkcje na kanały społecznościowe, takie jak Instagram. Mając taki stabilizator i nawet nie najlepszej jakości kamerę w telefonie, można sprawić, że nawet stanie w miejscu wygląda epicko. Zobaczcie sami.
Podsumowując, jest to naprawdę ciekawy gimbal, delikatny, drobny gimbal, który zmieści się w każdej torbie, nawet w podręcznej torebce kobiecej, który znacząco poprawi jakość tych waszych domowych produkcji. No, a może także zainspirować wasze pociechy do tego, żeby zacząć tworzyć. W końcu YouTube to nowa kariera. Przynajmniej dla niektórych. Na wasze pytania i opinie jak zwykle czekam w sekcji komentarze tuż poniżej, a my zobaczymy się już w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia. Cześć.